Z okna zerka, frajerka jedzie, RK, RK, my dalej berka. Stop, przerwa, kolejka, na zegarek zerkam. Pijem, chlupniem, dalej uciekam. Na pasach zaczekam, swoich zawlekam. Zajebką proste, zawsze odwlekam. Jak się napiję, dużo beka, beka. Z nimi na osiedlu całoroczny targ. Ja ci przyrzekam, jak ekam, nie fetam. Rapy nawlekam, na recenzję czekam. Jak za maleńką rozpierdolę ekran, a ty wiesz co zrobię, z kufejką szyka. Duże mieszkanie, nie kawalerka. Całą nocne drinki, szyka. Fajna dupa, ale beka. Z miasta Radom, witam człowieka. Południowy Radom, gdy oczernisz moje miasto. Suko. PR2. Gdy oczernisz moje miasto, ja odpowiem zawsze frontem. Bo jak gramy, to nie fałszuj, co dla ciebie jest wygodne. Z nami bratku rano wieczór, przez południe miasta przekrój. Być warchołem serca Polski, opowiadać o tym bez słów. Gdy oczernisz moje miasto, ja odpowiem zawsze frontem. Bo jak gramy, to nie fałszuj, co dla ciebie jest wygodne. Z nami bratku rano wieczór, przez południe miasta przekrój. Być warchołem serca Polski, opowiadać o tym bez słów.